Tylko zmienił postać. A chuj, zacznę. <clears throat> O, rakowisko, elo, kurwa.
Ale właśnie.
Czy nie wzięli karty na te pusze mocniejsze, nie? Tylko na takie, no, na miecz. Dobra, ja będę ich tak próbował trzymać na daleko, nie? A ty tam jebaj. Ty, szybko, kilo jest, dobra, czekaj.
Próbuj dziecka.
Pająk jest po prawej, pająka by trzeba zabić, nie? A, tam jest też, dobra, oboje tam poszli.
O, dwie na raz zadziałały.
Mhm.
Oni myślą, że my tam wyjdziemy do środka, czy co?
Tobie też się wydaje, że ten miecz Luka w tym miejscu wygląda jak, no... <laughs> Si mojego miecza. No nie wiem, ty musisz na daleko, bo no wiadomo, jak to się skończy.
Włącz.
Najgorsze parę tych zdolności już chujowo działa, nie? Tak jak ta szarża tego Hana, że pizniesz tym kogoś, to chuj, nie wywróci się, tylko tam go kurwa naruszysz, nie?
Tu są?
Tak, uważam. Super push, kurwa, nie? Jak zawsze. Czemu mnie to nie dziwi? Super zdolności. Zdechnę chyba.
Uważaj.
Wiem. Spierdalam. Czy ojebałeś ich, więc łatwo. Dobra. Uważaj. A, <laughs> to było ciężkie.
No ez.
Mhm. <laughs> Ojebał mnie trochę, ale chuj. Debile, kurwa.
Wiem, prawie żeś zdechł. I co najlepsze, rzuciłem detonit, jak ty tam spadłeś, ale mnie, wiesz, zamroziło.
Nie wiem, 200 HP miałem, więc chuj. Mindfreaki?
No. I nie wybuchł, więc musiałem rzucić jeszcze raz. Świetna gra.
Groti, jej kurwa, dziwi się gość.
A kiedyś się zdarzało tak, że dało się rzucić dwa detonity, nie?
Tak, no wiem.
<laughs> To był rozpierdol.
Kurwa, milion błędów i chuj.
Ale mają wysokie levele, kurde.
My też sobie możemy bić, kurwa, tysięczny grałem w sobotach cały czas i chuj. Przecież kurwa na tych się nie da nabijać w sumie leveli, nie? Na zmagania. Bo co tu kurwa robisz?
No. A już zagraliśmy, kurwa, z 500 meczy.
Super. Push go teoretycznie sięgnął, w praktyce gówno, nie? Lubię to kurwa.
Wiem, widziałem. Gdzie oni są w ogóle?
Każdy widział kurwa gościu. Najlepsze z tych poprzednich, co nagrałem, kurwa, Rejse skoczyła, ja WDR, kurwa, ona się nie blokuje, ja włączę duszenie i gówno oczywiście, nie?
A, tam są.
Push na ryj od tyłu?
A ciekawe, czy im pierdolnie? Kurwa.
Nie.
Niby powinien być 6 fita gówno jest, nie? Tylko nie odpierdalaj tam zgona, kurwa.
Nie, wszedłem Mindfreaka.
Dobra, też dostali. A czekaj. Jeszcze pusza, kurwa, dostali. Ty, jakbym ich tak puszczę napierdala za te 13 sekund. <laughs>
Mhm.
Jakby mi się HP nie zdążył oddawać, to było dobre, nie? Gdzie oni są? Tam cały czas, tak?
Tak.
Uważaj.
<laughs>
<laughs> Co za downy, kurwa. Nie, nie, nie. Kurwa, gościu. Nie, nie odpierdalaj mi tam. Ja pierdolę. Już nie rozpierdolę pewnie w którymś momencie, nie? <laughs>
No i w tym momencie na tym się kończy ta gra.
Chodź na zewnątrz może, bo mam złe... Ej, można sobie na tym usiąść. Przecież. <laughs>
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
A idę zacząć sobie do góry w sumie. Już się napierdalałem? Nie. <laughs> Już myślałem, kurwa.
Nie.
Ale dziwne napierdalanie z tymi typami. Fajne, fajne. Te kurwa te...
To jest jakaś kanapa.
No.
Albo coś tak.
A szkoda, że te postacie nie mają kucnięcia, kurwa, nie? Dobra, lepiej fallback biedny. Ty, high ground, kurwa.
<laughs>
<laughs> Mighty. I ta szarża, kurwa, taktyczna, nie? Uuu, atakują. <laughs> O! <laughs> Pająk, kurwa.
Oj, oj.
Uważaj. Zaraz mnie oboje rozpierdolą za życie. O właśnie. Dostałem jakiegoś ten i chuj. Mnie wyjebało. Nie!
Jest gone. No.
Kurwa, gościu. Nie rób tak, nie lubię.
<laughs>
Ale będzie przejebane. No on mi oczywiście jebnął, nie? Ja mu nie. A, kurwa! <laughs> Nie, to przegram raczej.
A, widziałeś, nie?
Mhm.
Dobra, już tam. Nie będę fightował, bo ten mi będzie spierdalał oczywiście, co hita w niego chce wyjebać. O nie. <laughs> I takim to ma działać, kurwa. O nie. To mi nic staminy nie spada, wiesz? Jeszcze.
Mhm.
Super zdolności, szarże chcę włączyć. Nie, nie działa, bo po chuj, nie? O chuj. Aha, miałem cofkę, kurwa, że ja byłem, kurwa, 2 metry od niego, nie, i on mnie zabił. Ja pierdolę.
Kurwa.
Ty może nie gra więcej, Rej, co? <laughs> Kurwa, zawsze nią giniesz, ja pierdolę, no.
No co jest?
Albo czekaj, albo dawaj na ten.
Co zabawne, to z reguły jak ktoś gra Ray, to jest najlepszy na świecie.
No tak, kurwa, a ty już chuj. Ja nią czasami lubię, bo ta szarża jest taka magic.
Ja się...
<clears throat> O kurwa, nie, co już w ogóle. Gdzie rakowisko w chuj.
Mol?
Bol to chuj, ale kurwa, czy też kurwa, ale no. Duku to będzie sraka totalna. <clears throat> Ja mam wrażenie, że my to wszystko już przejebiemy, kurwa. O kurwa, pa tego. Pa tą piżamę, kurwa. O, to lubię.
O kurde.
Jesteś potworem.
Uważaj. O nie! Aha, super, kurwa, ten był, nie? Uważaj, bo się odpalił.
Wiem.
Idzie na mnie. No super, kurwa, blokujesz się, tak dostajesz na pizdę.
Halo?
Żyjesz? Weź go, napierdalaj, bo już... Majtrika dostał. Dawaj go szybko, mola, mola, mola. Ten... Uważaj. Zero staminy, diku, duku, duku. Kurwa, fajnie. Ja pierdolę.
Kurna.
No i lecieli w chuja wcześniej, kurwa, że tak chujowo to zrobili. On się odpalił, nie? Tym, chyba.
Tak.
To czekaj. Oczywiście, kurwa... O, nie zadało mi obrażeń, niemożliwe. Super zdolności, kurwa.
Aha.
No, wiem. Daj go szybko.
Ja pierdolę, to wkurwia. Nic mu nie mogę zrobić, kurwa, nie?
Mam go.
Walnę mu szarżę i gówno się stało, kurwa, super. Walisz mu szarżę od tyłu, nic się nie dzieje, nie, bo po chuj.
Aha.
Spierdalaj, kutasie. Jebany dzik, kurwa. No i wypierdalaj. <laughs> Jedyne, co mi się udało, to teraz ta szarża, ja pierdolę. Ale ona jest chujowa. Dobra, bierz Anakena, kurwa.
O loś.
<laughs>
Czekaj, co ja mam za karty?
Ja wiem, że ta żaba będzie zgon sekundę, kurwa, przy tym wszystkim.
Wezmę sobie na tą heroiczną, magiczną siłę.
Mhm. Czyli co, przyciągnięcie, nie?
Bo tutaj mi przyciągnięcie... Nie, tu przyciągnięcie właśnie wyjebałem, bo do niczego tu nie potrzebuję.
Ja wiem, ja bym ich jebał, kurwa, z daleka szybko i później jednego rozjebał.
Wziąłem na więcej obrażeń na dwójkę. To przynajmniej coś im zada.
A. Nie, to najmniej zadaje gościu, bo nigdy nie działa tak jak trzeba.
Wiem.
<laughs> To po chuj to wziąłeś.
Ale jak zadziała, to... Ale jak zadziała, to zadziała.
Uważaj.
A widziałeś? O kurwa.
O, super, kurwa, tak miało być chyba, nie? Super, blokuje się i dostajesz na pizdę.
Dobra.
A, super szarża, kurwa. Uważaj. Daj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Nic nie mam. Uważaj na mol, mol, mol. Jak napierdala na pałę, kurwa.
No.
Super, ginę. Masz HP czy nie masz?
Nie.
Super. Spadłem. Możesz to wejść do góry. Znaczy na... Dobra. Ma high ground, ma low ground.
Dobra, uspokójmy się, daj HP najpierw.
No, czekaj jeszcze. Połowa odnawiania jest dopiero. Średnio to poszło.
Powiem szczerze, że z tą dwójką lepiej.
No nie wiem.
Aha.
Zajęło ci HP oczywiście, nie?
Tak, trochę.
Mam. Atakujemy?
No.
Uważaj na tego frajera. Kurwa, te rakowe rzuty pierdolone. Jednego puszło, tego dawaj szybko. Dobra, łatwo. Spierdalamy teraz. A czy no, ja... A nie, dobra, badaj nie. Myślałem, że mam już kurwa 0 HP, nie? Mentalnie.
Który on ma level, ja pewnie.
Aha. I coś mu nie pykło, kurwa, nie? Oczywiście. No wskocz tu, kurwa, wskocz, dawaj. Znam życie, on tu wskoczy i ten push nie zadziała, <laughs> kurwa.
Kurna.
Żej?
Aha, jakim cudem niby?
Takim, jak zawsze, kurwa. O, super, kurwa. O, blok, blok, kurwa, nie? Blok.
O, widziałeś? Widziałeś? Widziałeś, kurwa? Dobrze ma to nagrane. Ja pierdolę, kurwa. Super zdolności, walisz mu pusza, on się blokuje, chuj, dupa.
No. Aha, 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 aha.
Nie wiem, jak to się pisze. No. <clears throat> Cheaterstwo troszkę wychodzi już, nie powiem. Super gra, kurwa, nic nie działa. Ja się blokuję, nie. Walę pusza, nie. Nic, kurwa, nie działa i chuj. Tam gdzieś ona, nie, to jest sraka, kurwa.
Anakina wziąć?
Nie, chyba.
Mhm.
Tak będzie chujowo, no ja pierdolę gościa, jak on nas obu <laughs> rozjeba, bo nic nie działa, kurwa, tobie, a ja siśka. Ah, dobra, jeden frajer przynajmniej będzie łatwy. Trzeba duku szybko rozpierdolić, bo wiesz, że co będzie, jak on podejdzie z dwójką. To te przewrotki ci nawet, kurwa, nic nie dadzą. Tutaj chyba zostanie, nie?
Mhm.
Coś odpisali? Nie, pokój. Tamten frajer skacze. Oczywiście, kurwa, nic nie trafia, po chuj, no. Oni mają czym na ma tą błyskawicę, nie? Do rzucenia.
Mhm.
I są w środku, czy...
Mhm.
Zawsze mogę przed wejściem pierdoląć ten, podkusić ich, żeby wyszli, nie? Wtedy ich zajebać. Odpalił się, chodź tu. Wychodzi.
Nie. Siedzi w środku.
To się zaraz wyczerpie.
Na górę idę.
Palił się znowu. Będziesz to zaraz strzeli i wtedy, nie wiem, 10-20 sekund zanim się odnowi. Nie poraziło go, kurwa. Help.
Gdzie ty, kurwa? Aha.
No ten, bo oczywiście z dupy se wyszedł, to porażenie nie zadziałało, bo po chuj, nie, kurwa. Ja pierdolę nic tej kurwa jebanej, że nie działa. Ja pierdolę, kurwa. Kurwa, kiedy wszystko działa? Nie no, trzeba było zjebać, kurwa, wszystko i chuj. Z tego to będziesz easy niby rozjebać, nie? Ważne na to porażenie jego pierdolone. Wejdź do strefy chyba, bo nie wiem. A, nie jesteś, no. I te kurwa super granaty, tak nie jest, kurwa. Bosk ma dioksa, miny, granatnik, kurwa, snajperkę. A ty masz kurwa tarczę i granacik.
Super ona je rzuca. Możesz od prawej tam wejść do góry, nie? Będziesz miał łatwiej wtedy go wyjebać.
Wiem, wiem.
Albo od lewej też masz chyba wejście tam. Chyba kurwa też znasz na pamięć tą mapę, nie? Ja kurwa każdą. <laughs> Poza tymi krążownikami gównianymi, bo to jest takie no.
A idź pizdo.
Nie wiem, jak ty patrzysz tą kamerę, w dół patrzysz, tak? Bo też mi tak dziwnie pokazało. O. Pa, na pałę idzie. Porażenie ci pierdolnie pewnie. O właśnie. Jerzy go łeb. O, a kurwa! Jeszcze napiszę dla jaj. <laughs> Ta kurwa power leja. I jak ona jest cała chujowa ta dwójka i to jest cheaterstwo, kurwa.
<laughs> GG. Aha.
Tak ja pierdolę.
Minimalnie kurwa frajera zrobiłem. Mhm.
A idź, kurwa.
Ale